Puls biznesu do słuchania.
Marta poleciła Państwu kilka nowych seriali, ale przyznała, że sama obecnie spędza dużo czasu na oglądaniu produkcji z lat dziewięćdziesiątych. Ja, szczerze mówiąc, nowymi serialami jestem raczej znudzony, a opłaty subskrypcyjne, które co miesiąc ponoszę, w mojej analizie wydatków wpisują się w kategorię palenie hajsu. Nie oceniam jednak, nie krytykuję i do oglądania seriali zachęcam. Jeśli już nie z innych powodów, to po to, by mieć o czym rozmawiać z dalszymi znajomymi, gdy w trakcie spotkania towarzyskiego zapadnie na moment niezręczna cisza. Cisza nie zapada nigdy w podcaście Pulsu Biznesu, który mogą Państwo binge'ować na słuchawkach lub słuchać regularnie co tydzień wraz z premierą kolejnego odcinka. Za tydzień spotka się z Państwem Marcin Bołtryk, który jako fan motoryzacji zapewne uwielbia zmienników i chciałby mieć Fiata sto dwadzieścia pięć P. Jego goście opowiedzą o technologiach nieco nowszych, bo o autonomii w motoryzacji. Serdecznie polecam i dziękuję za uwagę. Marcel Zatoński, do usłyszenia.
Puls biznesu do słuchania.
Na program zapraszał sponsor Bank B N P Paribas, oferujący produkty i usługi dla przedsiębiorstw i korporacji.